Wzorem lat ubiegłych i tym razem na Święto Zmarłych w okolicach cmentarza w Końskich ruch drogowy prowadzony będzie jednokierunkowo. Gmina Końskie już dziś zapowiada rewolucję drogową za rok. Cel jest taki, by choć część mieszkańców z samochodów przesiadła się do zbiorowej komunikacji. Podobnie jak w poprzednich latach i tym razem pierwszego listopada do cmentarza w Końskich dojedziemy tylko od ulicy Partyzantów. Powrót zorganizowany będzie ulicą Izabelowską oraz przez miejscowość Izabelów.
Organizacja ruchu drogowego, drogowego na święta jest od lat uzgadniana z Komendą Powiatową Policji w Końskich, z Wydziałem Ruchu Drogowego i wykorzystujemy wszystkie doświadczenia z tych lat. Tam już zatwierdzony jest projekt organizacji, on zostanie ogłoszony. Ulice będą jednokierunkowe. Od strony ulicy Partyzantów wjazd ulicą Browarną będzie możliwy tylko w kierunku na cmentarz. Wyjazd stamtąd będzie realizowany przez ulicę Izabelowską i przez drogę do Izabelowa i potem na Stadnicką Wolę wyjazd na Południowej. To pozwoli na to, żeby uniknąć nadmiernego zagęszczenia samochodów i ewentualnych kolizji.
Natomiast już w przyszłym roku włodarze gminy planują zupełnie zmienić ruch wokół cmentarza. Premiowany ma być transport autobusowy.
Już dzisiaj przymierzamy się do tego, by odmiennie niż do tej pory zorganizować ruch autobusowy w przyszłym roku na Wszystkich Świętych. Po pierwsze, mamy nadzieję, że do tego czasu nie będzie już ograniczeń związanych z pandemią, a więc te autobusy będą mogły zabierać na pokład wszystkich zainteresowanych. Po drugie, będzie już po zakończeniu odebraniu przebudowa ulicy Izabelowskiej, co nieco zwiększy przepustowość dróg w okolicy cmentarza. A to, mam nadzieję, spowoduje, że uda nam się przekonać część zainteresowanych, by zrezygnowali z własnych samochodów i na cmentarz wybrali się autobusem.
W związku z tym pojawić ma się między innymi specjalny buspas. Z kolei przebudowa drogi od cmentarza do Stadnickiej Woli wygeneruje więcej miejsc parkingowych. Wszystko to ma uczynić ruch wokół cmentarza płynniejszym, zwłaszcza w okresie w pobliżu Święta Zmarłych. Przypominamy też, że przez cały tydzień poprzedzający Wszystkich Świętych w gminie Końskie funkcjonuje bezpłatna komunikacja autobusowa na cmentarz. Więcej o tym i rozkłady jazdy znajdziecie w naszym portalu.